Samochód osobowy przebył drogę 120 km w czasie 75 minut. Prędkość średnia busa na tej samej trasie wyniosła 80 km na godzinę. O ile krótszy był czas przejazdu tej drogi samochodem osobowym od czasu przejazdu busem? Zapisz obliczenie. Wypiszmy może dane dla samochodu oraz dla busa. Wiemy, że samochód przebył drogę 120 km w czasie 75 minut. Co wiemy o busie? O busie wiemy, że też przebył drogę 120 km. Czasu nie znamy, może oznaczmy go literką T. To jest nasza szukana niewiadoma, która nam pozwoli wyliczyć różnicę w czasie przejazdu, jak wyliczymy czas busa, ale znamy za to jeszcze prędkość busa. Wiemy, że jechał z prędkością 80 km na godzinę. Przypomnijmy sobie wzór na prędkość. Prędkość V to się równa droga przez czas. Wynika to z jednostki kilometry na godzinę, czyli droga jest w kilometrach, czas tutaj mamy w godzinach. W związku z tym możemy podstawić do tego wzoru to, co znamy, pod prędkość 80, pod drogę też to, co wiemy, 120, ważne, że tu są te same jednostki, wszędzie kilometry, to czas wyjdzie nam w godzinach. Podzielić na czas. Mnożymy to równanie stronami przez t, otrzymujemy 80t równa się 120. Teraz dzielimy przez 80 i wychodzi, że t równa się 120 podzielić na 80. Możemy podzielić licznik i mianownik przez 10, zera się skrócą i jeszcze przez 4 wyjdzie t równe 3 drugie, czyli pisząc w ułamku dziesiętnym 1,5, oczywiście jednostki u nas to godziny. Musimy porównać oba czasy, czyli zamienimy sobie te jednostki godziny na minuty. Oczywiście w godzinie mamy 60 minut, czyli półtorej godziny. To będzie to samo co 60 minut jeszcze plus pół godziny, czyli plus 30 minut, czyli 90 minut. Zamieniłem jednostki na minuty, żeby móc wyliczyć różnicę w czasie. Czas przejazdu busem jest dłuższy, trwa 90 minut, samochodem krótszy trwa 75 minut. Nas proszą o to, aby obliczyć, o ile jest krótszy czas przejazdu samochodem. No to odejmujemy czas busa, czyli 90 minus 75, to się równa 15 minut. Oczywiście jednostki minuty. O 15 minut czas przejazdu samochodem jest krótszy i to jest odpowiedź do tego zadania.